P R L.
Witam i pozdrawiam wszystkich słuchaczy Polskiego Radia Londyn i zapraszam do programu A co na to Diva w każdy poniedziałek. I niech się ci celebryci boją, bo ja wszystko wam powiem. Bo jak nie ja, to kto? Wasza diva. Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu A co na to diva. Drodzy Państwo, no, producenci B B C, prawda, strzelili sobie w kolano i wyrzucili Jeremy'ego Clarksona z programu Top Gear. Pan Jeremy, kochany, co tyle lat prowadził to Top Gear i to się stało takim, no, najpopularniejszym programem w sumie telewizyjnym na świecie. On tam i troszeczkę obrażał ludzi, troszeczkę samochody prezentował, no program niby motoryzacyjny, ale tak naprawdę to taki show z prawdziwego zdarzenia z showmanem number one, czyli panem Jeremim, który naprawdę no obrażał, jechał równo po bandzie tam, po wszystkich i się okazywało, że ludzie to chcą oglądać. Ja zaraz tutaj przytoczę kilka przykładów, jak tam obrażał ludzi na śmiesznie, prezentując samochody. Ale powiem jeszcze tylko tyle, że no za co go wyrzucili. Otóż myjarka się przebrała w marcu tego roku, kiedy zażądał po tym nagraniu programu, zażądał od producentów dobrego steka z ziemniakami na ciepło. A mu pan producent powiedział, że niestety, ale już jest kuchnia zamknięta i że może dostać tylko paterę z serów i wędlin. To jak on się wściekł, jak się rzucił na niego, że to nie powiem jakie, ale no brzydkim słowem B B C i że, yy, prawda, jak oni go mogą tak traktować i tak dalej, i tak dalej. Rozciął mu wargę, ponoć miał tam bijatyka, była straszna. No to ludzie kochani, no to czyli wiedzą, że chłopina głodny po całym dniu, że chce porządnie zjeść, a zarabia dla nich, prawda, miliony funtów rocznie dochodu z tego B B C, no to nie mogą mu, prawda, tego, tego steka ci schabowego z ziemniaczkami, to ja bym sama mu obrała te ziemniaczki, żeby tylko zjadł i żeby był święty spokój. No naprawdę, no, ludzie czasami nie mają zrozumu. Ja bym temu, ja bym takiemu z B B C to powiedziała, że niech on lepiej pójdzie i szuka głupszego od siebie. To by mu troszeczkę zajęło czasu, żeby <laughs> znaleźć. Proszę Państwa, no jeżeli chodzi o pana Jeremy, no to ten program Top Gear, to on tam, tak jak mówię, obrażał równo wszystkich od wielu lat. Na przykład prezentując koreański samochód, samochód Hyundai, powiedział, że jego projektant pewnie zjadł na lunch spaniela. <laughs> A na przykład w odcinku hinduskim do Jaguara wbudował toaletę, twierdząc, że taki samochód jest doskonały dla turystów, bo wszyscy, którzy przyjeżdżają do Indii, to mają konwulsje żołądkowe w bardzo szybkim czasie.
Albo na przykład twierdził, że meksykańskie auta są takie same jak ich mieszkańcy, czyli leniwe, niegodne zaufania i pierdzące. <laughs> Wszystkich poobrażał. Też na przykład pisząc do Timesa powiedział kiedyś, że samobójcy to są egoiści, bo powodują opóźnienie się, opóźnienie się pociągów. No i po, oczywiście po Polakach też jeździł, na przykład prezentując niemieckie auto B M W, powiedział, że to jest samochód, który powinien mieć idealne, idealnie wbudowany G P S z trasą na Warszawę. I powiedział to jeszcze z takim hitlerowskim, nazistowskim pozdrowieniem. Także pan Jeremy, no postać kontrowersyjna, ale proszę państwa, jedna rzecz do Top Gear, do producentów, proszę państwa. Nie zarzyna się kury, która znosi złote jaja. To tak jakby ktoś wyrzucił diwę z a co na to diva. <laughs> Ludzie, nie ma mocnych.